Hej, witam Cię prosto z Niemiec. W tym odcinku jestem, jak widzicie, pod Walhallą. Przepiękne miejsce, jak wyjęte z Grecji. Jest to w mieście Donaustauf. Walhalla, tak się nazywa to miejsce. Wygląda przepięknie. Z Ratyzbony można tutaj dojechać autobusem o numerze 5, linią 5. I tutaj jakby nie musicie iść po tych wszystkich schodach od dołu, tylko jak przyjedziecie autobusem, to można tutaj dojść jakby od góry strony, czyli prosto od tego pięknego miejsca, prosto od samej Walhalli. I w tym odcinku chciałem Ci powiedzieć taki zwrot, jak po angielsku powiedzieć wątpię, wątpię w to. I doubt it. I doubt it. Pisze się D-O-U-B-T, ale czyta się bez tego by. Doubt. I doubt it. Wątpię w to.
Wątpię w to. I doubt it. I doubt it. I doubt it.
Jak widzicie też pasą się owieczki zaraz pod samą właśnie naszą Walhallą.
Mocno w to wątpię. I highly doubt it. I highly doubt it. Nie mam wątpliwości. I have no doubt. I have no doubt. Nie ma wątpliwości co do tego. There's no doubt about it. There's no doubt about it. Bez wątpliwości lub niewątpliwie. Without a doubt. Without a doubt. Lub without doubt. Without doubt. Myślisz, że on pojawi się na czas? Wątpię w to. Do you think he will arrive on time? I doubt it. Do you think he will arrive on time? I doubt it.
To jest bez wątpienia najgorszy dzień w moim życiu. This is absolutely, without a doubt, the worst day of my life. This is absolutely, without a doubt, the worst day of my life. To był bez wątpienia najlepszy posiłek, jaki kiedykolwiek jadłem. It was, without a doubt, the best meal I've ever had. It was, without a doubt, the best meal I've ever had. Niewątpliwie. Beyond doubt. Beyond doubt. Wątpię, by cokolwiek mnie zaskoczyło. I doubt anything would surprise me. I doubt anything would surprise me. Bez wątpienia. No doubt. No doubt. No doubt.
W tym odcinku to już wszystko, zatem dzięki za obejrzenie i cześć!
Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages.pl posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci MP3 do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka języka angielskiego za darmo. See you soon!